Drodzy wspinacze, kwiecień to miesiąc świadomości na temat zaburzeń ze spektrum autyzmu. Dzieci i młodzież z autyzmem możecie spotkać tu, na ściance wspinaczkowej w każdą środę. Dlatego zachęcamy Was do poznania kilku faktów na temat tego zaburzenia. Tak, zaburzenia, bo autyzm nie jest chorobą, lecz zaburzeniem neurorozwojowym. To znaczy, że autyzm ma się całe życie, a celem nie jest wyleczenie, bo to jest niemożliwe, lecz poprawa funkcjonowania osób z autyzmem. Skąd bierze się autyzm? Na pewno nie od szczepionek, bo tego nie potwierdzają żadne rzetelne badania naukowe. Przyczyny nie są dostatecznie poznane, lecz uważa się, że objawy autyzmu są powodowane nieprawidłowym rozwojem mózgu, na który wpływ mają czynniki genetyczne, infekcyjne, nieprawidłowości w przemianach metabolicznych czy zaburzenia okresu ciąży i porodu. Być może autyzm kojarzy się Wam z byciem geniuszem, jednak wszyscy nasi uczniowie oprócz autyzmu mają zdiagnozowaną niepełnosprawność intelektualną. Każda osoba z autyzmem jest inna. Mierzy się z innymi trudnościami, dlatego mówimy o spektrum zaburzeń. Jednak możemy wyodrębnić kilka obszarów, w których występują deficyty u wszystkich osób z autyzmem, w mniejszym lub większym stopniu. Nasi uczniowie mają trudności w sferze społecznej i emocjonalnej. To znaczy, że na przykład mogą nie rozumieć zasad społecznych, nie wiedzą, co wypada, co nie, mogą do Was podejść za blisko, dotknąć Was lub Waszych rzeczy. Mają trudności w komunikacji. Wielu nie rozumie prostych poleceń, mogą nie odpowiedzieć na Wasze pytania. U części nie rozwinęła się mowa werbalna, dlatego korzystają z komunikatorów, które mają na swoich tabletach. U innych zaś mowa może nie pełnić swoich funkcji. U wielu występuje powtarzalna mowa, powtarzalne ruchy. To znaczy, że nasi uczniowie mogą mówić do siebie, powtarzać to, co usłyszą, czy machać rękoma. Niektórzy są bardzo przywiązani do schematów, rutyn, więc trudność może sprawić im nowa droga czy zmiany na ściance, które Wam wydają się zupełnie nieistotne. Wielu naszych uczniów jest nadwrażliwych sensorycznie. Mogą reagować negatywnie, gdy jest zbyt głośno, gdy są wiercone nowe drogi. Mogą fascynować się plakatami, które wiszą na ścianach, co utrudni wspinanie, czy skupiać się na dotykaniu różnych rzeczy. Niektórzy uczniowie mogą być agresywni, uderzyć kogoś, pociągnąć za włosy lub autoagresywni. Mogą na przykład ugryźć się w rękę. Lecz zapewniamy Was, że robimy wszystko, by nasi uczniowie i ich otoczenie było bezpieczne.
Mimo wielu trudności jesteśmy tu, rozwijamy sprawność ruchową, ale dla nas to nie tylko rozwój sprawności fizycznej, ale wspieranie rozwoju społecznego, emocjonalnego, zainteresowań i wielu innych obszarów. Korzystamy z metod, których skuteczność została potwierdzona naukowo. Jeśli macie pytania, coś Was nurtuje, zachęcamy do zadawania pytań naszym terapeutom. Jesteśmy otwarci i chętnie z Wami porozmawiamy. Do zobaczenia w następną środę.